Cześć kochani, z tej strony Patty w odcinku z Don't Starve. Tak, wiem, że obiecałam wam, że będzie A3, wiem, przepraszam, bardzo was przepraszam. Ale okazało się, że do wybudowania pewnej rzeczy będę potrzebowała mniej więcej 8 podwójnych skrzyń różowej wełny, tak więc zebranie tego troszeczkę jednak trwa. W związku z czym ostatni odcinek na A3 troszeczkę się przedłuży, ale jutro bądź pojutrze pojawi się przedostatni odcinek na A3. A będzie to odcinek, który nagram jutro o godzinie 20 razem z chłopakami, czyli Klarcem, Karimirim oraz Senetrim. I w tym odcinku będziemy zabijać smoka, tak, naszego Ender Dragona, ponieważ jak wspomniałam w ostatnim odcinku A3, Karimiri razem z Klarcem znaleźli portal, tak więc jutro się do niego wybierzemy. I dlaczego mówię, że ostatni odcinek A3 pojawi się po tym przedostatnim, co jest raczej logiczne? Ponieważ jest to już całkowity koniec tej serii. A dlaczego? Dlatego, że pojawi się nowa seria, oczywiście z Minecrafta. Na pomysł tej serii wpadł Karimiri. Nie mogę wam na razie zdradzić, o co dokładnie chodzi, to będzie taka niespodzianka. I pierwszy odcinek nagrywamy w sobotę. Jeszcze nie wiem, kiedy dokładnie on się pojawi, ponieważ na pewno będziemy musieli go wstawić wszyscy razem w tego samego dnia. A nie jestem pewna, czy wszystko jest już tak dopięte na ostatni guzik, aczkolwiek powiem wam, no mi się pomysł bardzo spodobał. Karimiri naprawdę ma mózg. Mam nadzieję, że wam również ta seria przypadnie do gustu. Jestem dobrej myśli, ponieważ jest naprawdę fajna. Naprawdę bardzo, bardzo fajna. Ale dobra, teraz sprawa number 2. Chodzi mi konkretnie o Far Cry'a, gdyż dostaję od was mnóstwo pytań dotyczących tej właśnie gry. Wiem, że bardzo byście chcieli, żebym wam nagrała tego Far Cry'a. Ja również chciałabym wam go nagrać, nawet próbowałam to zrobić, ale sprawa wygląda tak. Ja grając w domu sama w Far Cry'a, grając sobie sama, muszę grać na detalach średnich. Tak więc, mimo iż wygląda to dobrze, to jednak nie jest to to samo co na najwyższych, prawda? W dodatku, jeśli ja dołożę do tego Audacity oraz Frapsa, to nie dość, że podejrzewam, że będę musiała grać na najmniejszych detalach, to obawiam się, że w ogóle nie miałabym jak grać, ponieważ no mój komputer by tego nie wytrzymał, gdyż jest on naprawdę beznadziejny. Wybacz komputerku, wybacz, ja cię kocham, no ale wiesz, o co mi chodzi, prawda? Wiesz, o co chodzi. No, tak więc na razie muszę tego Far Cry'a odpuścić. Oczywiście jeszcze postaram się porozmawiać z moim znajomym, który ma całkiem dobry komputer. I może uda mi się zrobić tak, że będę do niego przychodziła i nagrywała to u niego. Jeszcze nie wiem, ale spróbuję coś w tym kierunku zdziałać.
Oczywiście planuję też kupić nowy komputer, no bo nie można grać w tyle gier na tym moim, a tak bardzo, bardzo bym chciała. Planuję na niego wydać około 5000, więc myślę, że będzie w miarę dobry. Gdzieś nawet widziałam ostatnio kompa przeznaczonego specjalnie do Battlefielda trójki. Tak więc skoro wytrzymałby to, to na pewno wytrzyma też inne gry. No to to chyba tyle, jeśli chodzi o filmy. Tak chodzę po tym Don't Starve i wchodzę. Dzisiaj będziemy robić nieco bardziej ambitną rzecz, myślę, <laughs> niż ostatnio, czyli zbieranie drewna. A może nie ambitną, ale chodzi o to, że ja już bardzo dawno nie grałam w Don't Starve. Miałam strasznie długą przerwę, a jak wiadomo wprowadzono mnóstwo nowych aktualizacji. W związku z czym ja nie mam pojęcia o połowie rzeczy, która pojawiła się w grze, dlatego też chciałam sobie dzisiaj tak pochodzić po tym świecie i troszeczkę go pozwiedzać, żeby zobaczyć nowe rzeczy. I tak właśnie teraz sobie chodzę. Na przykład ostatnio też próbowałam pochodzić i do jakiegoś kanału wpadłam. Normalnie do kanału, tam się pojawiła informacja, że kanały nie są jeszcze skończone, bla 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 bla, ale jeśli chcesz, możesz wejść, zobaczyć. Tak więc weszłam sobie, jednak szybko z niego wyszłam, ponieważ były tam takie nieprzyjemne nietoperze i takie bardzo przerośnięte króliki z czerwonymi oczami, które mnie nieco przeraziły, więc postanowiłam wyjść z tych kanałów. Powiem wam, w ogóle byłam dzisiaj w Agorze w Bytomiu i wracając z tej Agory, że się jeszcze w ogóle jadąc do niej, tak wychodzę z domu, patrzę przez okno, no niby jest troszeczkę to niebo zachmurzone, ale mówię, nie, nie będzie padać, ja nie biorę parasola, co się będę z parasolem tłukła. No i nie wzięłam tego parasola. Wychodzę z domu, idę na przystanek autobusowy i uwierzcie mi, w połowie drogi tak lunął deszcz, po prostu jakby ktoś na mnie wylał garnek z wodą. Ja zanim dotarłam na ten przystanek, ja byłam po prostu przemoczona do ostatniej nitki. No nie było na mnie nic suchego. Do autobusu wsiadłam, trochę wyschłam, potem idę do Agory, znowu zmokłam w czasie drogi i wchodzę do sklepu. Biorę sobie ciuchy, które chcę przymierzyć, idę do przymierzalni. I jak ja spojrzałam na siebie w tej przymierzalni, uwierzcie mi, wybuchnęłam śmiechem. Mam nadzieję, że nikt tego nie słyszał, że nikogo w pobliżu nie było, ale po prostu wybuchnęłam szczerym śmiechem, bo wyglądałam tragicznie, naprawdę tragicznie. Włosy miałam idealnie prościutkie, zanim wyszłam z domu. Idealne były. Patrzę na siebie w lustrze, no po prostu loki, jakieś, to nie jakieś fajne loki, nie, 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 jakiś taki dziwny miszmasz na głowie miałam, no tragedia. W każdym bądź razie wracam z tego Bytomia i do autobusu wsiadła grupka, znaczy się taka trzyosobowa grupka dwunastolatków, no więcej nie mieli. I tak oczywiście muzyka w telefonie włączona na full, taka wiecie, typowo klubowa i to nawet to nie było, to nie był dubstep, to było jakieś bardzo kiczowate techno. I słuchałem tej muzyki i za każdym razem, kiedy w tekście pojawiły się słowa motherfucker albo fuck albo coś w tym stylu, oczywiście oni śpiewali to razem z gościem, który śpiewał to w piosence. No przecież trzeba się pochwalić, że oni znają takie słowa, prawda?
No i tak jedziemy dalej i nagle mijamy policję. Gdzieś tam stała sobie grupka policjantów i oni tak mówią, ty patrz, co? No ale patrz, <gasps> policja, ty patrz, 4 ich tam jest. I się zaczęło. Teraz troszeczkę tak, takie wiecie, psy jebane, HWDP, przepraszam za słownictwo, ale ja po prostu jak tego słuchałam, mówię, Boże, chłopcy, wy macie 12 lat, oni na bank nie mieli więcej, 12 lat, a zachowują się po prostu, nie wiem, co im ta policja zrobiła, to ja nie wiem, naprawdę nie wiem. W każdym razie jedziemy dalej i zaczynają mówić o imprezie, jaką mieli wczoraj. I że jakiś tam ich kolega, powiedzmy teraz przypadkowe imię, nie wiem, Konrad wypalił sobie wczoraj marihuanę i był tak zjarany, no normalnie mówię wam, tak zjarany był, że nie wiedział, gdzie jest. I się chwalą tym, że oni w wieku 12 lat mają takie imprezy. Jezu, no serio, proszę was, proszę, ludzie, wy macie po 12 lat dzieci, nie róbcie tak. Jezu, wiem, posypie się hejt, wiem, <laughs> no proszę was. Przecież jak tak dalej pójdzie i to jest właśnie powód, dla którego ja nie, może nie tyle nie chcę, co ja się po prostu boję mieć dzieci, no bo jak ja wychowam takie coś, ja nie wiem, czy ja to dam radę wychować w dzisiejszych czasach, gdzie na każdym kroku się spotyka no, jakichś takich dziwnych czasami ludzi. Ach, naprawdę, masakra, po prostu masakra. Ostatnio cały czas szukam pracy, niestety na razie mi to nie idzie, ponieważ oczywiście jest dużo pracy, ale bardzo wiele miejsc wymaga od swojego nie tyle klienta, co no, tej osoby, która szuka pracy, wymaga książeczki sanepidowej. To jest taka książeczka, gdzie są przedstawione badania lekarskie i ona mówi o tym, że możemy wykonywać dany zawód. I są one przeważnie właśnie potrzebne w miejscach, gdzie mamy kontakt z żywnością. Jednakże na przykład, no kurczę, ja idę do pracy po to, żeby zdobyć kasę, a nie mogę iść do pracy, ponieważ nie mam kasy na książeczkę, która kosztuje ponad stówę. No kurde, naprawdę nie mogę wam przynieść zwykłych badań lekarskich, gdzie również będzie badanie krwi i wszystko inne. To jest troszeczkę bez sensu. Dlatego na razie nie <laughs> znalazłam tej pracy, a nie nadaje się za bardzo na stanowisko typu, nie wiem, doradca, do specjalista, do spraw doradztwa klientom, jakoś tak. W każdym razie no nie nadaje się do tego, ponieważ ja jestem strasznie nieśmiała i ja po prostu jak mam poznać kogoś nowego, to jest tragedia, ja się nie odzywam, się po prostu wstydzę odezwać i to jest straszne, uwierzcie mi, to jest straszne. Potem dużo ludzi sobie myśli, Boże, jaki samolub nie odzywa się, myśli, że jest taka fajna i wow, hello. <laughs> Naprawdę, nie życzę nikomu, żeby miał coś takiego.
Ale w każdym razie tak siedzę sobie w tym domu i wróciła mi mania na granie w League of Legends. Kiedyś, na samym początku, to było rok temu, tą grę pokazał mi kolega i ja grałam w to 24 na dobę. Naprawdę 24 na dobę. Ja potrafiłam nie iść do szkoły, bo grałam w Lola. To samo miałam z Minecraftem w sumie. To jest złe. To jest bardzo złe. Nie róbcie tak, nie wolno. Ja sobie tak zawaliłam szkołę przez to, no ale już mniejsza o to. W każdym razie potem miałam przerwę i teraz mi się znowu zaczęła mania na grę w Lola. I z racji tego, że miałam przerwę, to nie wiem, co powprowadzano, a wprowadzano na przykład sobie taką mapkę Aram. No i pewnego dnia wchodzę do gry, jest kilku moich znajomych, którzy zapraszają mnie do gry właśnie na tej mapce. No to ja tak, dobra, akceptuję jakiś Aram, dobra, okej, zobaczę nową mapkę. I warto również wspomnieć, że ja sobie nabiłam w LoLu 30 level tylko i wyłącznie dlatego, że nauczyłam się grać jedną, jedyną postacią, a konkretnie Miss Fortune. Czy się ogarnę tam też powiedzmy Veigara, Annie może i tak dalej, wiem, beznadziejne postacie, wiem. W każdym razie gram tą miską cały czas, nawet nauczyłam się nią grać. No i tak sobie jadę nią cały czas. I tu nagle wchodzę sobie na mapkę Aram i co się okazuje? Co się okazuje? Że postacie są wybierane randomowo. No i w tym momencie ogarnęło mnie po prostu przerażenie. Mówię, o Boże, o Boże, to będzie straszne, przecież ja będę miała staty 0 na 20. I nie pomyliłam się, naprawdę miałam <laughs> staty po 0 na 20. To było okropne. No bo wylosowało mi na przykład takiego Tryndamere, którym ja nie potrafię grać. Ja wiem, że on jest dobry, ale ja nim nie potrafię grać. Albo Evelynn, której też nie ogarniam. Albo tego takiego gościa z zegarem na plecach, nie wiem, on się jakiś Zilan nazywa, Zielan, Zilan, nie wiem jak on się nazywa. Coś takiego. Albo, czekajcie, jak to się nazywa, to co zamienia, Lulu. Lulu. No ja tym nigdy nie grałam i ja tak wchodziłam na te mapki i staty 0 na 20, 0 na 17, 0 na 23. Aż w końcu udało mi się dojść do statów, gdzie miałam dwa, słuchajcie, aż 2 na 25. Słuchajcie, miałam 2 kile. No to jest coś. <laughs> Wiem, jestem okropna. Ale, tak się jakoś wciągnęłam w tego Arama. Tą mapkę Aram, nie wiem, jak to się, nie wiem, czy to w ogóle można zmienić. I tak gram na niej cały czas i gram i powiem wam, że nawet mi dobrze idzie. Nauczyłam się grać kilkoma postaciami, odkryłam, że całkiem dobrze idzie mi na przykład, no nie wiem, powiedzmy Gravesem i Masterem Yi i nawet Soną mi dobrze idzie. Ogólnie rzecz biorąc, to jest tak, że ja preferuję postacie, które walczą z daleka. Dlaczego? Dlatego, że ja nie lubię podchodzić blisko do przeciwników, bo wiem, po prostu jestem tego pewna, że oni mnie zabiją. A tak jak sobie fajnie, wiecie, tam stoję gdzieś z boku, strzelam sobie do nich, jest okej. Dlatego też bardzo lubię Miss Fortune, ponieważ ona ma daje dosyć dobrego, przepraszam, kopa z daleka. W dodatku jest szybka, a ja lubię szybkie postaci. Na przykład strasznie mnie denerwuje, jak biegnę Alistarem przez mapkę i biegnę, i biegnę, i biegnę. Wszyscy mnie wyprzedzili, a ja jestem na samym końcu. On tak wolno biegnie, masakra.
A na przykład ostatnio też uczę się grać Katariną, ponieważ wiem, że ona jest po prostu, ona jest genialna, naprawdę jest genialna, ale jest trudna. Naprawdę jest trudna, no nie ukrywajmy, że trzeba umieć z nią grać, żeby <laughs> coś osiągnąć. Ale uczę się i ja się nauczę, obiecuję wam, ja się tego nauczę. O, w ogóle miałam dzisiaj taki porąbany sen. Słuchajcie, ja się strasznie boję ciemności i od czasu do czasu nawiedza mnie taki jeden sen, w którym jestem z tatą w domu i oczywiście na dworze jest już ciemno, w całym domu są pozapalane światła. I nagle mój tata informuje mnie, że musi wyjść gdzieś. Ja mówię, no okej. On wychodzi z domu i w tym momencie mnie ogarnia przerażenie. Ale uwierzcie mi, takie naprawdę bardzo nieprzyjemne uczucie, gdzie po prostu ja wiem, że zaraz coś się stanie. I oczywiście zaczynają w całym domu powolutku, powolutku gasnąć światła. Ja jestem w zupełnie innym pomieszczeniu niż mój pokój, tak więc staram się do niego dobiec. I biegnę do niego, oczywiście jak się można domyślić, włącza mi się slow motion i biegnę tak bardzo, bardzo wolno i czuję, że za mną coś jest, że coś mnie goni i zaraz mnie dorwie. Oczywiście to coś biegnie z normalną prędkością, tylko ja biegnę tak wolno. No ale dolatuję do swojego pokoju, zamykam się w nim, oczywiście jest już całkowicie ciemno, ale to coś zaczyna się dobierać do moich drzwi i szarpie nimi, trzaska, wali w niej w ogóle. Ja stoję na samym końcu mojego pokoju i zaczynam krzyczeć. Oczywiście nie mogę krzyczeć, przecież po co z moich ust miałby się wydobywać jakikolwiek dźwięk? No nie no, po co, po prostu po co? No i stoję, krzyczę i nagle to coś wyłamuje te drzwi i się na mnie rzuca. Ale jest ciemno, tak więc ja do tej pory nie mam pojęcia, co to jest, chociaż śniło mi się to już wiele razy. Uwierzcie mi, ten sen jest straszny, ja go nienawidzę, po prostu on mi się ostatnio tak często śni, to jest bardzo złe. Złe, złe, złe. Bardzo złe. Jeszcze jeden taki, ale już was nie będę zanudzać tym snem. Dobra, mamy 14,5 minuty, tak więc myślę, że możemy kończyć. Dzisiaj was zagadałam na śmierć, po prostu. Bo mi telefon gdzieś tam dzwoni, ale trudno. Zagadałam was na śmierć, przepraszam, tak jak powiedziałam, jutro bądź pojutrze pojawi się A3 ze smoczkiem, słodkim enderdragonkiem. I to wszystko, tak więc jeśli wam się podobało, to oczywiście możecie subskrybować, komentować, lajkować i wszystko, co się wam podoba. No i zapraszam was też na fanpage'a na Facebooku i na Aska, gdzie możecie zadawać mi masę pytań, jakie tylko chcecie, ale zadawajcie je z głową. Nie chcę nic głupiego widzieć i ignoruję, kompletnie ignoruję teksty typu 100 na 100 lajków. Zaczniesz? Nie, nie zacznę. Błagam was, nie piszcie tego, bo naprawdę będę to ignorowała. To nie ma sensu dla mnie. Po co mi te lajki? Po nic. Dobra, tak więc ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro albo pojutrze. Mam nadzieję, że jeszcze jutro mi się to uda wrzucić. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!